Z kolejną w sumie ciekawostką. A bardziej to nie to będzie ciekawostka, tylko może bardziej miejscówka.
Coming through.
E, chcę pokazać... A, fajnie. Kiedy zacząłem odcinek, już jakiś gościu mówi do mnie z czołgu, że mam się przesunąć. Well. Znaczy nie chciałbym go wkurzyć. <laughs> Ale dobra, wracając do rzeczy. E, tutaj w tym wojsku jest taka jedna wieża. Kto chce się zainteresować? Chodzi o to konkretnie wieżę tutaj, o. Ona znajduje się konkretnie tutaj. Jak ktoś jeszcze nie wie, jak, gdzie jest wojsko, to macie tutaj, o. Ale cóż. Dobra, polatuję tutaj. I się niektórzy zastanawiali, jak można tu wejść, nie? Po prostu idziecie tutaj. Ta. Tylko muszę was o jednej rzeczy ostrzec. Jak przejdziecie tędy, to macie trochę przekichane. Dlaczego? A, zresztą nie będę wam spoilerował słowem, a słowami, zobaczycie sami. Ta. Jak z gościa, który może chodzić sobie normalnie po terenie, nagle może być atakowany, nie? Wow. A to niespodziankę mi zrobił? A, i tu jest ciekawostka też. E, oczywiście się nie da się tego użyć, niestety. Ale wiem, że na pewnej misji jakiś się da. Ale byście wiedzieli, na przykład macie wejście. I tutaj macie schody na górę. Dużo schodów. Ta. Mini spacerak, nie? Mam nadzieję tylko, że nie zdechnę głupio. Bo w sumie nie jest tak w sumie łatwo z wojskowymi, bo wiadomo, oni mają karabiny, nie? A karabin jak ładnie leci seria, to... To ten... Trochę źle. W sumie, jak macie kupiony hangar w wojsku, to was nie gonią, nie? Ale w tym pomieszczeniu, jak tutaj wchodzicie przez takie bramki metalowe, to oni już jakby reagują. No chyba, że sprawdziłbym jeszcze jedną tezę, ale... Musiałbym polecieć na przykład do bunkra. Albo do jakiejś innej miejscówki, w której mogę schować sobie broń. Wiadomo, jak tam były bramki wykrywające metal, to mogliby to zareagować. Więc no... W ogóle witam jakiegoś tam oglądającego. Teraz sobie odpalę czat i zobaczę, co tam się pisze. A. Hmm. Chyba ktoś mi coś napisał, ale mi nie wyskoczyło. Ale nie jestem pewny. Więc jak ktoś coś pisał, to proszę napisać jeszcze raz, a jak nie, to ten. Po prostu sobie można oglądać, nie? Dalej.
Dużo tych pięter. Taka prawda. Ale da się wejść? Da. Aha. No. Dobra, mianowicie pokazałem wam ten. Tam jeszcze jedno piętro jeszcze w górę, tak wyżej. No. Ogólnie. Możecie wejść na tamtą wieżę, tam o, wysoko. I tak będziecie mogli sobie zyskać kilka ciekawych fantów, nie? Chociażby tam nie ma zbyt jakichkolwiek fantów, ale ogólnie tam możecie sobie wejść, pokampić się, powalczyć z policją. E, tam żadne czołgi ani hydry wam nie zrobią krzywdy, jeżeli chodzi o strzelanie w szybę albo coś. To spokojnie. A tak to tylko macie problem tam, że wojskowi mogą tam do was wlecieć i was zabić z karabiniaczy w pół sekundy. Jak nie macie, jak po jeszcze nie wiecie, gdzie oni są i wam pakują full auto z karabinka. Więc no, e, dzięki za oglądanie, e, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli chcecie więcej takich ciekawostek, poradników na bugi, glitche. No i co? Na razie.